Witam Państwa w programie Młodych Razem w telewizji wPunkt. Ja nazywam się Julia Klimkiewicz, a dzisiaj ze mną w studiu jest Ewa Andruszkiewicz, działaczka lokatorska i członkini Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorów imienia Jolanty Brzeskiej.
Ewa Andruszkiewicz. Tak.
Tak. Dzisiaj będziemy rozmawiać o reprywatyzacji i żeby w ogóle wyjść od takiego, żeby przejść do dalszych tematów, chciałabym zacząć od takiego kluczowego pytania, czym w ogóle była reprywatyzacja w Warszawie?
Ona była w całej Polsce. Ja mam telefony z całej Polski, nawet z takich malutkich bardzo miasteczek, gdzie ludzi to również dotknęło. Natomiast Warszawa zrobiła się najbardziej głośna i chyba najwięcej eksmisji było w Warszawie w związku z oddawaniem kamienic w ręce mafii reprywatyzacyjnej. Media używają takiego terminu w tej chwili dzika reprywatyzacja, przeciwko któremu ja się buntuję. Dlatego, że ja uważam, że w świecie, w dzikim świecie obowiązują pewne zasady, obowiązują, ono, ono się swoimi prawami rządzi, ale to są jednak prawa. Natomiast nasza reprywatyzacja była po prostu złodziejska. Ona nie miała nic wspólnego z zasadami obowiązującymi w naturze. Ona była po prostu złodziejską reprywatyzacją. Nikt nie pokusił się do tej pory, żeby oszacować, ile osób straciło dach nad głową. Podaje się taką cyfrę pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Ja już słyszałam o dziewięćdziesięciu, stu tysiącach. To jest duże miasto, sto tysięcy ludzi nagle wygonić z mieszkań. No to nie wiem, tylko okupant może coś podobnego zrobić. Ktoś, kto napadnie na kraj i całe miasto nagle weźmie i wyrzuci. I to była reprywatyzacja. Była bezwzględna, była kłamliwa, cały czas nas oszukiwano, a po latach okazuje się, że to wszystko było niezgodne z konstytucją. Po prostu. Bo wyrok, trybu, wyrok Trybunału Konstytucyjnego mówił o tym, że nie można cofać decyzji sprzed sześćdziesięciu lat, sprzed siedemdziesięciu lat, bo w ten sposób byśmy doszli do epoki kamienia łupanego i nagle mogłoby się okazać, że jakaś jaskinia w Tatrach była zamieszkała przez moich przodków i proszę, ta jaskinia jest moja, prawda?
Są pewne zasady w prawie i to dotyczy wszystkich dziedzin, że pewne fakty ulegają przedawnieniu i dalej już nie. No nie będziemy teraz z bitwy pod Grunwaldem żądali odszkodowania za śmierć tam jakichś naszych przodków. No nie, po prostu tak nie. Trzeba uciąć sprawę. Ona została ucięta w Warszawie. Poza Warszawą ja mam sygnały, że, że w dalszym ciągu twierdzą, że te roszczenia są ważne, aczkolwiek one są już nieważne. O, mało tego, kamienic nie wolno zwracać. Były dwie nowelizacje dwóch ustaw. Jedna to była nowelizacja,
Kodeksu y, Postępowania Administracyjnego.
ta ostatnia, to, to była ostatnia, ale jeszcze wcześniej, rok wcześniej była nowelizacja ustawy o gospodarowaniu nieruchomościami. I już wówczas było powiedziane, że nieruchomości zamieszkałych nie wolno oddawać. Czyli cały czas się i ta jedna, i ta druga właśnie o przedawnieniu, a urzędy miast jakby tego nie zauważyły. I ja jeszcze dwa tygodnie temu oglądałam jakiś program w telewizji, gdzie pani radna z Warszawy powiedziała, no ale do niektórych nieruchomości, bo tematem było brak ogrzewa- centralnego ogrzewania w, w budynkach w Warszawie, brak, brak toalet. I, a pani radna powiedziała, no ale do niektórych budynków są roszczenia. No, a co to ma do rzeczy, że są roszczenia? To już nie jest sprawa miasta, to jest sprawa Skarbu Państwa, bo tym ludziom nikt nie odebrał prawa do odszkodowań. Natomiast nie mogą już dalej wyrzucać ludzi z mieszkań.
Tak, myślę, że to było bardzo przede wszystkim potrzebne, żeby nie wyrzucać ludzi z mieszkań, bo to, co się działo kiedyś, właśnie chciałam zapytać, bo jest Pani ofiarą reprywatyzacji w Warszawie.
Co się działo kiedyś? Tak, no, no ja powiem, że yy, yy, tak, po pierwsze, yy, to było straszne doświadczenie, yy, bo yy, yy, byłam otoczona wówczas ludźmi, którzy byli wyrzucani. Myśmy się wszyscy czuli tak jak, nie wiem, zużyty sprzęt gospodarstwa domowego, jakąś pralkę. Jeszcze wtedy nie było tej segregacji śmieci i pralki się wystawiało koło, koło kontenera. I razem z tymi starymi pralkami i lodówkami wyrzucono nas. Wystawiono nas koło kontenera na śmiecie. Ja to tak odbierałam i tak to w dalszym ciągu odbieram. Stosunek do nas był po prostu nieludzki. Myśmy byli traktowani cały czas przedmiotowo. I wszystko, co słyszeliśmy w sądzie, co słyszeliśmy w Urzędzie Miasta, to wszystko było nieprawdą.
Mm, tak, właśnie chciałam też zapytać, bo yy, znała się Pani z Jolantą Brzeską,
No, staram się nawet kontynuować jej dzieło i miałyśmy tych samych przeciwników procesowych. W tym samym to, czasie toczyły się. Ona miała pierwsza wyrok eksmisja bez prawa do lokalu socjalnego. I nawet niedawno pisałam o tym, że Jola zabrała wyrok eksmisja bez prawa do lokalu socjalnego do grobu. I święty Boży nie pomoże, żeby zmyć z niej tę, tę hańbę. Przecież słowo eksmisja dla człowieka, który żyje normalnie, uczciwie, pracuje, dzieci wychowuje, zakupy robi i tak dalej. Słowo eksmisja kojarzyło nam się zawsze z czymś strasznym, bo to trzeba coś okropnego zrobić. Albo trzeba demolować mieszkanie, albo trzeba zakłócać spokój sąsiadom, albo trzeba nie płacić za nic i, i, i doprowadzać do ruiny. I tu nagle nas, którzy mieszkają po kilkadziesiąt lat w tych mieszkaniach, niektórzy już jako trzecie pokolenie i z różnych powodów nie wykupili tych mieszkań, nagle im się mówi won, na ulicę, do kanałów, pod most, na dworzec centralny.
ale w ogóle wstrząsające było to, że reprywatyzacja się działa przez tyle lat, a opinią publiczną wstrząsnęła dopiero sprawa Chmielnej siedemdziesiąt.
No więc dla mnie to jest naj, najgorsze świadectwo, jakie mogliśmy sobie wydać społeczeństwa, jako społeczeństwu, to to, że nie wstrząsnęła ludźmi makabryczna śmierć Jolanty Brzeskiej, a dopiero te sto sześćdziesiąt milionów koło Pałacu Kultury rzeczywiście poruszyło tak. No przy okazji myśmy też jako ruch lokatorskie wykorzystali to do tego, żeby nagłośnić jeszcze i sprawę Jolki. Ale ludzie mówili tak, a ty jesteś pewna, że ona nie popełniła samobójstwa? No ja miałam ochotę bić, kopać, drapać, bo, bo jak można być takim, takim nieczułym, takim niewrażliwym, takim nierozumiejącym, niechcącym zrozumieć nawet. No ale taka była narracja, cały czas się mówiło, że trzeba naprawiać błędy komunistów i trzeba oddawać. Przy czym jak się okazuje dzisiaj, to nie oddawali prawie w ogóle tym prawowitym spadkobiercom, tylko oddawali, oddawali tym, tym, tym ludziom, którzy byli w gangach. My się teraz dowiadujemy, przy okazji zresztą filmu Lokatorka, ja się dowiedziałam o niektórych powiązaniach, o których nie miałam pojęcia, mimo że ja żyję tą sprawą i wyłącznie reprywatyzacją. Zrzuciłam w kąt wszystkie swoje zainteresowania, bo jest tylko reprywatyzacja, ponieważ nie zaznam spokoju dotąd, dopóki nie będziemy wiedzieli, po pierwsze, dlaczego Jolkę zamordowano, jaki chcieli osiągnąć cel, no i kto to zrobił. No kto to zrobił jest dla mnie mniej istotne niż to, dlaczego. Dla, ja, ja tego po prostu nie mogę zrozumieć. Dlaczego została zamordowana? My dzisiaj wiemy sto razy więcej niż wiedziała Jolka w roku dwa tysiące jedenastym.
Tak, jeszcze chciałam tutaj zapytać, bo padł wątek tego, że właśnie oddawano pieniądze osobom, które były podstawione, bo ostatnio okazało się, że miasto oddało kilkanaście milionów osobie, która nie żyje.
Tam były dwa miliony tylko. Ja się zastanawiam, gdzie oni mu do grobu włożyli te dwa miliony. czterdzieści lat człowiek nie żył, ale ja mam w tej chwili, ponieważ my się tymi sprawami cały czas zajmujemy, ja, mnie wiele osób pyta, czy ja nie jestem prawniczką. Nie, nie, broń Boże, ja jestem polonistką i byłam całe życie dziennikarką. Natomiast no, w tej chwili rzeczywiście mam w samochodzie, bo muszę dzisiaj wysłać pismo do sądu z zapytaniem, co to znaczy zawieszenie postępowania komorniczego i jednocześnie ściąganie z emerytury starszej pani, z głodowej emerytury, bo jak ją dzisiaj podliczyłam, to mi wyszło, że zostaje jej na jedzenie, ubranie, środki higieny, kulturę siedemdziesiąt siedem złotych miesięcznie. Jak zapłaci czynsz po, po, po odjęciu komorniczego zajęcia. I wierzyciel umarł, a pani komornik mówi, że będzie dalej ściągała. Tak, ona umorzy, jeżeli ta pani przyniesie, pani ma osiemdziesiąt dwa lata i ma przynieść akt zgonu obcego faceta. Jak ona ma ten akt zgonu? My mamy z tym bez przerwy do czynienia i, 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 i znowu ja sąd pytam, czy do grobu będą, do, do trumny, do urny? Gdzie te pieniądze będą szły?
Tak, ale to w ogóle pokazuje, że w...
Pokazuje absurdalność e, e, całej masy zjawisk patologicznych. Ja uważam w ogóle, że reprywatyzacja była źródłem wielu patologii. Między innymi to naciąganie staruszków, żeby wzięli kredytu piętnaście tysięcy czy dwadzieścia, a oni podpisują jakieś papiery i nawet nie wiedzą, że sprzedali swoje mieszkanie za dwadzieścia tysięcy, bo tym to się kończyło i są nagle eksmitowani, nie przysługuje im żaden lokal socjalny, ża- żaden komunalny, bo przecież byli na tyle bogaci, że mają mieszkanie własnościowe, no to im nic, nic nie przysługuje. I takich rzeczy były tysiące w całej Polsce. I to jest też pochodna, bo skoro można za pięćdziesiąt złotych kupić roszczenia do trzech kamienic na Hożej w centrum Warszawy, To, co ja nie potrafię, ja też będę taki, taki zaradny, tak? Wezmę życie w swoje ręce. No więc y, y, ja uważam, że mnóstwo patologii y, y, wynikło z, z tego, że y, nie było reakcji państwa na zwyczajne oszustwo i złodziejstwo. To dzisiaj nie ma.
Tak, myślę, że w ten całkiem smutny sposób możemy zakończyć pierwszą część naszej rozmowy. Ja nazywam się Julia Klimkiewicz, a ze mną jest Ewa Andruszkiewicz.
Dziękuję.